No mi w środku tego, w środku wszystkich walnął z heada, no to kurna.
Dobra, jestem znowu terrorystą, no ale farta. Zanim zacząłem nagrywać, to chyba kilka rund rzędu nie było ani razu.
Skat, wymyśl sobie.
Posuń się. Posuń się!
No panowie, trzeba tu coś ogarnąć.
Ja kampię kości losów tego drzewa, możesz to przyjść mnie stracić,
Ktokolwiek wybuchnął mi beczkę w rękach, dziękuję.
Czamiemu nie ufam. On jest podejrzany.
Mały Michał.
Ostatnio też tam kampił, okazało się, że był traitorem, więc...
No. Myślisz, że byłby dwa razy pod rząd?
No czemu by nie? Kudim ostatnio był też kilka razy pod rząd. Czekaj, czego trafił w głowę.
Tak, kampcie się wszyscy na mnie, bardzo mądrze.
Czamiego zabijemy.
W jaskini jest fajna kamperzik.
Ja go nie zabiłem.
Ktoś by chciał.
Fantom, czemu biegasz koło zwłok Czamiego? Nie zabijesz go?
Bo poszłem sprawdzić. Nie, strzał poszedł od agenta albo od kogoś z tego.
Kurde, nie mogę go trafić. Kto?
Error jest. Error,
No to cegły, kurwa.
Gdzie jest? Jaki Eron?
Sorry, sorry, sorry.
Kto tam przeklina? Zaraz kick pójdzie. Proszę nie przeklinać.
No ja, no ale no przeszkadza mi w grze, no czego mnie popycha od tego?
No jak on się nazywa? No nie ma tutaj żadnego Erona.
Właśnie.
Już zginął, ale...
Nie żyje już.
Aha, dobra, on nie żyje, dobra, widzę. Ja go szukałem na liście żywych, okej. I co, był traitorem?
Nie wiem.
Czemu Mike on kogoś zabił przy apteczce?
Spróbuję ich załatwić po cichu. Fantom się tam schował. No pozabijajcie tam kogoś.
Mały mich, czemu ich zabijasz? No mały mich, co ty robisz? No mały mich, kurna.
Ajajaj! Skat mnie wyczaił. Ale w ogóle widzieliście, celowałem mu w głowę i 2 czy 3 razy strzeliłem i nie dostał ani razu. Jakiś... To jest czasami głupio zabugowane niestety. Ech.
Okay.
Nie fart jak diabli. <laughs> Moje zwłoki. Smutno mi. No i jestem traitorem.
Nie, chociaż nie, testy się już dawno skończyły.
Jestem zdrajcą.
Kudim, skoro znowu jesteś detektywem, to weź te beczki porozwalaj, żeby ich nikt nie
<laughs> Wiadro, masz jakiś dobry pomysł? Ejku, wszyscy gadają.
Uciekaj stąd, no. Wybucham. 3, 2.
Ja idę gdzieś skampić i ich pozabijać wszystkich.
Uuu, Dizax, ale dostałeś.
No za 40.
Tu jest Deagle, też się przyda.
Wysadzam beczkę.
Czami, co ty robisz?
Jestem podejrzany, bo bije się ten, bije pień.
Czami jest zawsze podejrzany.
Dokładnie.
Trzeba mnie od razu zabić.
No, na pewno.
No kto by pomyślał, w łazience znaleźć granat zapalający.
<laughs>
No masz, no zabij, no.
W ogóle gdzie są wszyscy?
Doczy.
Prosiłeś?
Jest. A jakiś snajper, nie?
Trzeba mnie poprosił.
Nie, bo wiadro tam snajper jest.
Moim zdaniem to wiadro jest teraz.
<laughs> Czemu?
Właśnie.
A bo jakoś tak.
Gdzie jesteście?
No nie wiem, ja dostałem z rifla, a wiadro dopiero przyszedł.
Gdzie jesteście?
Może cię postrzelił. Ja jestem koło silosów.
Na pewno, bo on mi dokładnie pół HP by zabrał shotguny.
Aha, no to faktycznie. Ktoś strzelał.
Shotgun. Wiadro miał shotguna przed chwilą. I przychodził po mnie i po mnie
Wiadro jest podejrzany, zabicie.
Wiadro był Zygfryd.
Co ja?
No tak go chronisz troszkę tak jakoś
Nie no, jak chronię? Przecież mówiłem, że on mógł strzelić do tego Dizeroxa wcześniej, jak on przyszedł. Nie do ciebie, do tego.
Traitor zabity.
Do agenta, o. I co, kto był traitorem? O, siema Kudim.
Zginął.
I kto był?
Cześć.
A, wiadro. Faktycznie wiadro było. Widzisz, Luke, mówiłem, że do ciebie strzelał.
Tak, bo on za mną chodził.
Kudim, ogarnij głośniki.
Odejdź. Sorry, u kolegi jestem.
Co?
Zwykły podejrzany.
No oczywiście.
No jak za mną chodzisz?
Nie chodzę z tobą, to ty poszedłeś tam gdzie ja. Gdzie ja miałem pójść, jak wlazłem tu do góry? Jak z drugiej strony był Gierczak. <clears throat> No i teraz Gierczak za mną przylazł.
Co dzieje czasu?
On jest podejrzany. Co ty robisz, Kudim? <laughs> Ręka ci wystaje przez drzwi, lol. Ja mam full HP, nie potrzebuję apteczki.
Kudim, żyjesz?
Jesteś podejrzany, ja cię zaraz chyba zastrzelę.
Tak jest, tutaj. Spadaj, nie!
Tak.
Czemu jestem podejrzany? Słyszałem, że się leczysz i chciałem zobaczyć gdzie...
Bo chodzisz za mną!
No stałem nad tobą, przecież ten stał koło mnie. Odejdź ode mnie. Idź sobie. O, agent Luke nie żyje. Strzelał ktoś ze snajperki.
Nie, ty musisz być traitorem.
Ze snajperki ktoś strzela. Widzisz, jestem koło ciebie, ktoś inny strzela.
Jak dostanę, to uwierzę.
No nie słyszysz, Bobie?
Na głośnikach gram.
Tam ktoś biegł. No to nie moja wina, że nie słyszysz, że ktoś strzela. Stałem obok ciebie i było słychać, że ktoś daleko strzela.
Ale ciebie za to widzę.
Zabili się pewnie i teraz na mnie mówisz. Tu ktoś biegnie. A nie, on ma karabin.
Ano.
On ma karabin.
Czemu jesteś obity?
Właśnie.
A, bo mnie strzelano jak... Zapomniałem niku, ale chyba zaraz.
Ale zabiłeś tego, co strzelał, czy nie?
Gierczak Smooth był podejrzany.
Ale on jest innocentem. A ty masz mało HP, to jest podejrzane.
Ja podejrzany, bo... Teraz mówię serio, nie jestem podejrzany.
No nie wiem. Dobra, niech Kudim decyduje, on jest w końcu detektywem. Odsuń się, panie. To jakiś granat wybuchł.
Ty jesteś tej, to wiem, jak nic.
Coś się tak uparł na mnie.
To jest podejrzany, zabijaj się.
Łazisz koło mnie, widziałeś, żebym kogoś zabił. Ciągle ktoś strzela wokół, a tyś się na mnie uparł.
Bo ty jesteś zawsze podejrzany.
Dobry kolor. To co? Zyfry!
<laughs>
Będzie się jeszcze wspierał, no.
Poczekaj, Kerwex, nie strzelaj do mnie, bo ja mam laga.
Barrels, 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 we mnie strzelał.
No to dawaj, jaki Barrels? Dawaj w Barrelsa.
Przy domku.
Barrels albo wracaj.
Słowek do mnie strzela. Zabiję go.
Ja wczyłem.
No jaki typ random, znaczy innocent do mnie strzelił i ten.
Do niego.
Tam u góry jest ktoś.
Snajperki, to
I idę go z drugiej strony załatwić.
Ze snajperki ktoś strzela. Z lewej strony mojej ze snajperki.
Idę, żeby go załatwić.
Tylko że ty poszedłeś w drugą stronę.
Schowaj się. O, strzela do mnie!
Wszyscy tutaj byli snajperami.
Schować się! Ja, schować się! Pomocy! Strzela do mnie. Halo, strzela.
A wszyscy szumają.
Nie, strzela do mnie, ale się schowałem za wagonem.
Jeden tam z snajperami.
Ja w tej grze nie bałem się aktora, po prostu wszystkich zabijam jak leci, po kolei.
Tutaj
Misja Rambo.
Odejdź skat.
Ja
Ktoś mnie bije.
Gdzie?
Misja Rambo powiedział, wszystkich zabiję sam.
<laughs> I wtedy zginął. No nie wiem, czy to fajny sposób na zabawę, tak zabijać wszystkich po kolei.
Panie, tu gdzieś utknąłem, nie wiem gdzie jestem w ogóle. Czy ja się tu przecisnę? O, zmieszczę się. Gdzie on jest?
Ktoś ze snajperki strzela.
Nice.
Dobra, został jeden, wszystkich zabiłem.
Tylko gdzie jest ten jeden?
Czekaj, ile osób zabiłeś?
Ja z 50.
Na V mów.
Czyli jeżeli zostaliśmy sami, no to ty jesteś traitorem.
Mnie tu nie ma, jakby co, nie mów mu, że ja żyję.
No co, no logiczne. Nie wiem, wiesz, zawsze mogę poczekać, że aż ci zostanie czas, ale z drugiej strony może
Przecież mówiłem, że wszystkich zabiją po kolei, to chyba logiczne, że ja jestem. Dawaj na łomy.
Domek, domek, domek. Ahaha, dorwałem cię!
Ja, dobra.
Miałem shotguna, jakieś coś.
Ale nie podejrzewałem tego.
<laughs>
Wszyscy do silosów?
Jej.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tylko raz można uderzyć, czy kilka razy?
Wszyscy gdzie? Jeszcze raz.
Silosy.
Dobra, idę.
Proponuję, aby detektyw rozwalił beczki i aby nikogo nie zabiły.
Żebym znowu nie Zrobił Allahu Akbar.
To jest dobry plan, no.
No raczej.
Team pamiętasz, jak ci zrobiłem Allahu Akbar.
Ja tam 10 osób to nie tak mało.
Zrobiłeś. 10 osób.
Wysadzam beczkę.
Gdzie? A tam, dobra.
Jeszcze powiem Karolowi, że jest.
Uff. Jakby ich tu wykiwać? Masz jakiś pomysł?
Ale Karol nie ma włączonego kompa.
Napisz mu SMS-a.
No to bomba jakaś.
No to podłóż gdzieś bombę, tak żeby cię nie przyłapali.
Krzycz, może usłyszy.
<laughs>
Ta, na pewno.
No w sumie bomba może być dobrym pomysłem.
Bardzo wiele kilometrów od niego.
Czy wszyscy są już?
50.
Tak, ja jestem.
To bije skałę.
Ja nie.
Warionix, nie bij skały, to nie Minecraft, nie rozwali się.
Lol.
Nie ma wszystkich.
Genialne.
Ja jestem.
A bo część nie żyje.
Idę poszukiwać resztę, a wy tam sobie stójcie.
Ktoś tu wybuchł, ktoś. Ała.
Ale to był tylko granat fuzyjny.
No dobra.
Granat fuzyjny.
Dyskombulator, tak? Z tego co się nie mylę.
Granat fuzyjny.
Oj, przez przypadek strzeliłem.
No, czyli co?
Jaki fuzyjny?
Ten?
Bomba!
Walnęło cię to? Wiecie, że tymi przedmiotami da się zabijać?
Tu za mną!
Gdzie?
No oczywiście, że można.
Gdzie?
Tu, czekaj,
Ale nie zabijaj. Kabai, nie zabijaj. Bo
Czekaj, czekaj, zanim będziesz rozbrajał, ja uciekam.
Dobra, to wybucha za 10 sekund, nie mogę tego
Proszę nie zabijać.
To sobie rozbrajaj, ja tam nie idę.
To uciekamy.
Uciekajmy, no.
3, 2, 1.
Wybuchło.
O, matko.
Za szybko.
Dajcie mi apteczkę.
Mi też.
Kawaii, proszę, proszę nie rób tego, nie zabijaj.
Czemu ty strzelasz do mnie?
Za co?
Co ty robisz?
Do nikogo jeszcze nie ma, niechcący.
Co wy tam robicie?
Co to w ogóle?
Niechcący?
Bomba wybuchnie? Wybuchnie?
Niechcący ze snajperki w głowę.
Ale do nikogo nie strzelił.
Nie strzelaj do mnie,
Niechcący tyle beczką w ciebie zaraz rzucę.
Podejrzany jesteś.
Bum?
Nie wiem.
Patrz, co tu sobie rysuję.
Uhuhu! Haha, dobra bomba.
Proszę pana detektywa, nie?
Co się stało?
Podejrzany jesteś.
Kto jest podejrzany?
Tak sobie stoisz.
Jakaś akcja się dzieje.
Na ścianie sobie rysuję.
Ej, Zygfryd
LOL.
Zaraz strzelał do mnie ten, agent Luke.
To rysuj dalej.
Nie, nie był traitorem. Czemu on mnie strzelał? Spotkał mnie na tym i chciał mnie zabić. Jaki troll.
Zygfryd, zostaw go. Nie!
Co on tam robi? Co?
Chodź zobaczyć co... Idź zobaczyć, co on tam robi. Spokojnie, on jest bezpieczny.
Dobra, myślałem, że jakiś trolling. To jak tu się da przejść?
Tak, Tylko nie spadnij.
Co? Czemu rysujesz tutaj swastykę?
Nie swastykę, tylko zakaz.
Nudził się.
Co? Nie ogarniam.
Nie wiem, czy przekreślona jest ładnie.
Lol. <laughs>
Jestem tylko...
Porobieni.
Jest.
No, czego ty oczekujesz od Kudima?
Ale ta bomba była dobra.
Przecież Kudim to nie czami.
<laughs>